Taki ładny.
Jeszcze tu jest.
Ale chrupią listki.
Lubią.
Chrupią, tak. No ale Oluś, tym na dole też daj, bo biedaki są na dole, wiesz? Tu ja ci mam, dam ci. Oluś, tu, tym daj, tym. No, masz.
Am, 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 am.
A, wiecie króliki, bo my już jesteśmy po obiadku, nie? Kotek, a kotek nie chce listka, wiesz? No. Jak ten kotek robi? Miau.
Aha.
No.
Tak się da.
No. Ja...
Jeszcze drugi.
Tak, tak. No to wujek będzie trzymał, a ty dawaj. No daj im jeść, bo czekają, patrzą się i chcą jeść, no.
No już ma.
Nosek ma, tak? Nosek ma. I języczek taki, jaki pokazywał. No to damy tu, wujek mu da, tak? Chrup, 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 chrup.
Am, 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 am.
Am, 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 am. I tatuś im daje, tak?
Am, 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 am.
<laughs> To jak się kot niego obciera się.
Tu. Tam. Obojętnie. Osin.